Cześć, witam Was Łukasz tutaj z firmy Stradale Malusaka i w dzisiejszym krótkim walk around chciałbym Wam zaprezentować cukierek, znaczy jeden z cukierków, może tak lepiej powiem. Mianowicie chodzi o Porsche 964 Turbo w kolorze czerwonym, bo czerwony jest najszybszy. Ale zanim Wam pokażę więcej szczegółów na temat tego samochodu, bardzo proszę subskrybować ten kanał, kciuki w górę, zostawić jakiś komentarz i lecimy. A więc ten pojazd został zakupiony przeze mnie i przez Roberta dla jednego z naszych klientów na terenie Rzeczypospolitej Polskiej na jednej z aukcji w Japonii. I samochód, no powiem tak, nie był tani, a co nie jest tanie, jest zajebiste i tutaj się no nie mylę, bo przedni lewy, przepraszam, błotnik był lakierowany oraz tylny lewy błotnik był lakierowany. Tutaj była też dokonywana lekka naprawa, to tak na wstępie, ale pozostałe elementy tego samochodu są po prostu w stanie fenomenalnym, super oryginalnym. Zaczynając chociażby od samych felg, no tak jakby one nigdy nie były używane na jakiejś drodze, nie ma żadnych zadrapań, nic. Opony wyglądają jak nowe. Samochód ma 53 tysiące kilometrów przejechane, nie? To też o sobie świadczy. Właściciel tego pojazdu był naprawdę bardzo dużym pedantem, bo te światła nie są nigdzie połamane, a to jest jeden z elementów, który pierwszy cierpi przy takich samochodach. Tutaj nigdzie nie ma żadnych oznak, co jest no rzadkością, jeżeli chodzi o zakup chociażby 964, 993 czy 996. Zawsze jest jakieś pęknięcie, zawsze jest jakaś ryska. Co znalazłem, to jest tutaj po kamyczkach. Samochód jest europejski, H4 na reflektorach. <clears throat> Także wszystko by się zgadzało, jeżeli chodzi o sam zakup i eksport tego pojazdu na rynek europejski. Tutaj ta felga też nie ma żadnych oznak, tutaj jest tylko brudna. Nie ma żadnych takich większych oznak zużycia czy zniszczenia. To samo jeśli chodzi o tą felgę, sami spójrzcie tylko. Tutaj jest lekka ryska, ale dotyk wąskiego zrobi cuda, czyni cuda. Także tutaj już jesteśmy pewni, że po drobnym detailingu, a dużo naprawdę nie będzie trzeba, jeżeli chodzi o ten samochód, bo wnętrze jak i zewnątrz są w świetnym stanie. Tutaj ta felga też. Jeszcze tą wam pokażę, żeby nie było, że później specjalnie jakąś pominąłem. No po prostu piękne, nie? Nie wiem co powiedzieć. No samochód nie był tani, tak jak wspomniałem, no ale takich samochodów nie ma zbyt wiele na rynku światowym, bym nawet powiedział. W takiej kondycji, w takim stanie. Bardzo dużo tych samochodów zostało przebudowanych. Swego czasu były dość tanie. Teraz ceny szybują w górę po prostu. Bez zatrzymania, nie widać bariery.
Było bardzo dużo przebudowanych samochodów, zmodyfikowanych. Mój znajomy Akira Nakai także mi powiedział, że ma kilka ciekawych rozwiązań upiększających ten samochód. Oczywiście śmialiśmy się z tego, no bo zna wartość tych pojazdów, jeżeli chodzi o rynek globalny i tutaj nie mogliśmy nic zrobić niestety. No ale za 22 dolary, znaczy za 22 tysiące dolarów możemy go obniżyć, poszerzyć. Powiedział, jeszcze domontuję tutaj taki ten boost controller do tej turbinki, która jest tutaj stokowo. Radio nie jest oryginalne, jest Sony, ale pasuje idealnie. W schowku nic nie ma, jest oczywiście zamontowane ETC na takiej popielniczce, jak widzicie, także świetnie rozwiązane. Myślę, że wąski będzie to usuwał, bo może. Wnętrze widzieliście, no nie można nic dodać tutaj, szczerze mówiąc. Posłuchamy jeszcze. Silnik jest zimny, więc tylko go odpalę, nie będę gazował. Jak widzicie, sam pojazd pali na styk. Głośno jest bardzo, wyłączę silnik. Jak widzicie, sami pojazd pali na styk. To samo było dzisiaj rano, jak podjeżdżałem z tamtej części naszego komisu tutaj w to miejsce. A po prostu wsiadłem, przekręciłem kluczyk i samochód zapalił bez żadnego wyzwania, bez żadnego problemu. Także tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Chodzić chodzi. Chętnie zrobiłbym tym pojazdem jazdę próbną, ale osobiście się boję, mimo że jest ubezpieczony, boję się, bo jeżeli by się coś stało, no to owszem, ubezpieczenie pokryje, ale drugiego takiego zabytku no nie wiem, czy będziemy w stanie kupić, bo po pierwsze jest ich coraz mniej, po drugie ceny idą szalenie w górę, a po trzecie, no jeżeli go rozbiję, no to jakim jestem handlarzem? No niedobrym, nie? Dlatego tutaj będę unikał wszelkiego rodzaju jakichś tam niekoniecznego ryzyka. Siedzenie w takim samochodzie, możliwość włożenia tego kluczyka tutaj do tej stacyjki jest po prostu frajdą. Zobaczcie, te drzwi, jak się otwierają, no jak w nowym samochodzie. No jak w nowym samochodzie normalnie, nie wiem. Nie wiem, ile razy one były otwierane, zamykane. No po prostu oszałamiające. Oszałamiający jest ten egzemplarz. No. I widziałem tylko jeszcze jeden taki tutaj w Japonii. Też w tym samym kolorze, taka sama kombinacja czarna-czerwona. U jednego ze znajomych naszych handlarzy. Z tym, że tamten samochód miał zaledwie 720 czy 372 kilometry na liczniku. Tak, dobrze słyszycie. Dużo poniżej 1000 kilometrów. Jest to z tym związane, że osoba, która go kupiła, nie miała żadnej rodziny i zmarła i nikt nie mógł znaleźć dokumentacji tego pojazdu. Także jest schowany, wiem gdzie, wiem za ile, wiem, co zrobić, żeby go zarejestrować.
No, więcej wam nie zdradzę. Może niebawem będzie już u Roberta w Pruszkowie także ten samochód. Ten egzemplarz ma niespełna 53 921 km przejechane i no wygląda tak, jak widzieliście, po prostu no, oszałamiając. Pokażę wam jeszcze trochę dookoła, jak to ładnie się prezentuje.